Cześć Maćku.
Cześć Bartku.
Dzisiaj myślę, że powinniśmy porozmawiać o pieniądzach i o tym, ile trzeba ich zarobić, żeby być szczęśliwym.
Więcej niż myślisz. <laughs>
<laughs> No bo myślę, że to jest taki najważniejszy punkt dla większości ludzi, żeby na tyle dobrze się uczyć, na tyle dobrze poprowadzić swoją karierę, żeby zarobić bardzo dużo hajsu. I no,
Od razu się muszę wyrwać. <laughs> O, już widzę tą twoją minę nieszczęśliwą, że ci się znowu wcinam, ale no właśnie, no bo ja za każdym razem, kiedy słyszę, że trzeba się dobrze uczyć, e, trzeba dobrze poprowadzić swoją karierę, no bo tą karierę już prowadzimy, można powiedzieć, od ósmej klasy szkoły podstawowej, kiedy zastanawiamy się, jakie liceum wybrać, prawda? Potem no to liceum będzie determinowało, czy dostanę się...
no tak. Ja krzyżówki sprzedawałem już w podstawówce.
A ja karteczki z królem lwem, więc się nie chwalę.
No widzisz, więc nawet nie, nie, nie kwestia zastanawiania, tylko już nawet były pierwsze prace.
<laughs> No pięknie, czyli trudniłeś się handelkiem już za mało lata.
Tak.
Ja słyszałem nawet takie powiedzenie, wiesz, że lepszy mały handelek jak duży szpadelek.
<laughs> Coś w tym jest.
W każdym razie, wracając no do tej edukacji, bo to jest za każdym razem bardzo ciekawa sprawa, no bo, no mówię, gdzieś już ósma klasa szkoły podstawowej, to rodzice zaczynają myśleć, Boże, gdzie ja tego swojego Jasia wyślę, może pierwsze liceum ogólnokształcące, tamtąd będzie krótko do tego, żeby został lekarzem, albo coś w tą stronę. No więc ta kariera już jest stosunkowo wcześnie gdzieś planowana. No i jeżeli to jest ósma klasa i ten młody zawodnik myśli o tym, żeby dostać się do liceum, które przeniesie go na studia, a te studia dadzą mu fach w ręku i to się przemieni w dobrą pracę, no to faktycznie trzeba już o tym myśleć stosunkowo wcześnie. Natomiast ja mam no taką ciekawą no refleksję, a właściwie dwie, którymi muszę się szybko podzielić. Zobacz, jak przyspieszyłem, bo widzę, że leci piasek.
Bardzo dobrze. Czarny.
<laughs>
<laughs>
Ja mam takie dwie refleksje. Pierwsza jest taka, no, że miałem dużo kolegów w szkole, którzy się uczyli dużo lepiej ode mnie. No, praktycznie ja byłem raczej gorszym uczniem niż lepszym.
To ja mówię, że byłeś najlepszy.
Zawsze tak mówię.
<laughs>
<laughs> Pytany, pytany i wyrwany z kontekstu, czy jestem w czymś dobrym, odpowiadam najlepszym. Tak, to taka jest moja przypadłość.
No i co z nimi się stało?
No właśnie, no i wiesz, yy, obserwuję czas inaczej, nie mam takiego bardzo zażyłego kontaktu, ale tak jak patrzę, no to po większości yy, ci mądrzejsi ode mnie, w cudzysłowiu, yy, no nie zrobili jakichś spektakularnych karier, czyli to pokazuje...
Może są inteligentniejsi, czyli po prostu lepiej potrafią się nauczyć, ale niekoniecznie mają mądrość życiową.
Ja nie przywiązywałbym się tutaj do definicji, natomiast efekt jest efektem, czyli no, teoretycznie brylowali na matematyce, praktycznie brylowali na matematyce, na innych przedmiotach, na których ja się chowałem często za plecami ich na ostatniej ławce. No i to jest no takie bardzo ciekawe, no bo pokazuje, że wypełnianie pruskiego systemu edukacji, edukacyjnego no nie prowadzi do, do określonych, założonych efektów.
Znaczy myślę, że to, to chyba nie jest tak. Po prostu dróg do sukcesu jest wiele i jedni to osiągają poprzez naukę, drudzy poprzez praktyce, poprzez praktykę, a trzeci mają jakiś swój wewnętrzny drive, który ich pcha do tego, żeby robić coś, co inni nie zrobili. Tak więc myślę, że dróg do sukcesu jest wiele, ale ja bym się skupił bardziej na tym, co to jest dla ciebie szczyt finansowy. Jakby co oznacza, że ten cel, do którego dążysz, w dzisiejszych czasach można osiągnąć szybciej. Czym jest dla ciebie twój taki cel finansowy, w którym stwierdzisz, że o, o, zrobione.
Dobrze, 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 że się poprawiłeś. Dobrze, że się poprawiłeś, słuchaj, bo szczyt finansowy to rzut karłem do celu, jak rodem z filmu z Wall Street, Wilk z Wall Street.
To szczyt finansowy?
To szczyt finansowy, więc nie rozmawiajmy <laughs> o tych przestrzeniach może. Natomiast cel finansowy, no właśnie, no to jest dla mnie bardzo ciekawa sprawa, no bo ja się w sumie cały czas nad tym zastanawiam, tak? Gdzieś ta moja kariera i to moje wiązanie końca z końcem tak sobie no, postępuje no, w jakimś tam przyroście, ale bardzo spokojnie realizuję swoje cele, kolejne, no bardzo skrupulatnie i tak dalej. I wiem, no, że no, szybciej niż później zakończę swoją listę pragnień materialnych. I tak naprawdę
No dobra, to jak, czym zakończysz swoją listę pragnień materialnych?
motorówką.
No dobra, kupujesz motorówkę, masz, masz dom, samochód, posadziłeś drzewko albo i dwa i to jest twój szczyt.
I co dalej? <laughs>
Co dalej?
No właśnie i teraz wydaje mi się, żeby to wszystko nie poszło na marne, oczywiście w cudzysłowiu, to to musi się przeobrazić w samorozwój, czyli żeby nie zakończyć w taki sposób, że stanąłem na wzgórzu i teraz podziwiam to, co się udało zdobyć, trzymając w prawym ręku żubra odkorkowanego, popijając z wydętym bamberem, to żeby to właśnie nie poszło w tym kierunku po tej chociażby no właśnie metaforycznej motorówce, no to to musi się przekuć w samorozwój. No i to jest następstwem tego wszystkiego jest chociażby ten podcast i to, że chcemy się dzielić swoimi przemyśleniami z osobami na zewnątrz. To jest, to też jest forma samorozwoju i samodoskonalenia, no bo w końcu uczymy się też, prowadząc te podcasty, wyrażania siebie i formułowania myśli w sposób taki, żeby one były przystępne dla drugiej osoby. No więc absolutnie, absolutnie samorealizacja, która się będzie przeradzała w samodoskonaleniu, będzie tym celem dla mnie, który, który nie jest celem materialnym. A jak to by wyglądało u ciebie, Bartku?
Mhm.
No bo ty zupełnie inaczej e, prawdopodobnie postrzegasz e, tą sytuację, no bo twój punkt widzenia zmienia się razem z twoim punktem siedzenia. Czy tobie się przytrafiło takie zakorkowanie w życiu, że nie wiem, Usiadłeś na laurach, spojrzałeś albo miałeś na jakąś chwilę zastanowienia się nad sobą i co dalej? No bo no u mnie, no myślę, że u każdego to wygląda nieco inaczej, no więc pytam się.
Wiesz co, ja miałem i opowiem trochę ze swojej perspektywy i trochę z perspektywy moich kolegów, którzy też mają podobne problemy. Ja rzeczywiście miałem tak, że jako chłopak wychowujący się w blokach w Warszawie marzyłem o tym, żeby latać samolotem i zrobiłem wszystko, żeby to osiągnąć. Do tego doszło, że jedyne mieszkanie, które miałem po dziadku, sprzedałem po to, żeby zdobyć wszystkie te licencje lotnicze i to zrobiłem. No niestety tam się później wykolebotało kilka rzeczy, bo Lehman Brothers upadli w dwa tysiące ósmym roku, po prostu wszystkich zwalniali, kiedy ja wyszedłem gotowy z informacją, jestem, bierz tam mnie, a wszystkich zwalniali, więc wtedy było po prostu no smuteczek.
Jestem pilotem!
Natomiast było tak, że po jakimś czasie odziedziczyłem wraz z moją żoną, wtedy jeszcze dziewczyną, firmę po ostatnim z jej rodziców, który zmarł. No i okazało się, że to wszystko, co ja sobie wyobrażałem, że jest moim celem materialnym, ja można powiedzieć w bardzo niezdrowym przyroście osiągnąłem. No w tym sensie moim celem było mieszkać w domu, mieć samochód, jeździć na wakacje, kiedy chcę. To był mój taki cel, o którym sobie wyobrażałem, że będę, że osiągnę go, kiedy będę pracował w lotnictwie jako pilot liniowy. I to był dla mnie bardzo duży problem, bo nikt mnie nie poprowadził przez tą przemianę. Sam musiałem się z tego wydostawać, bo przez pięć czy sześć lat zadawałem sobie pytanie, po co ja mam w ogóle do jakiegokolwiek innego celu dążyć, skoro mi jest dobrze tu, gdzie jestem. W ogóle nie muszę nic innego robić. Mi jest tak dobrze. I to naprawdę zajęło mi sporo czasu, żeby się zorientować, że cele napędzają i że można sięgnąć po coś więcej. No i właśnie jedną z tych rzeczy jest taki samorozwój. I powiem ci, że podobny temat, <laughs> czego się śmiejesz?
Słuchaj, pięć czy sześć lat, kurwa, trzeba było się zapytać mnie, od razu byś powiedział.
Kupuj motorówkę, mordo. Dla siebie i dla mnie.
Kła, kła.
Czapka kapitańska, mak, mak, jedziemy. No tak, tak, to prawda. Natomiast no, znowu, kiedy operowałem wartościami przed tym stanem, operowałem wartościami kilka tysięcy złotych, to był maksimum, który mogłem wydać w ciągu miesiąca i przekonwertowało się to w sytuację, gdzie muszę płacić czasami po kilkaset tysięcy podatku, no to jakby zupełnie się perspektywa zmienia. Mnie to trochę przeraziło, bo naprawdę palec mi drżał, jak wydawałem pieniądze, czy przelewałem na V A T. Ale podobny bardzo problem ma grupa moich znajomych przedsiębiorców, którzy zbudowali swój biznes, czyli sięgali swoich marzeń.
A możemy powiedzieć, co to za grupa, w sensie nazwę?
Tak, tak, to jest grupa Trust Hub.
To nie są leszcze, Stefan. A kto?
Jesteśmy młode wilki.
która liczy sobie teraz siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu przedsiębiorców i bardzo dużo inspiracji mi daje. I właśnie jedną z nich jest to, że bardzo wiele osób, która dochodzi do sukcesu finansowego i biznesowego, zadaje sobie pytanie, jak żyć. No bo skoro mam już wszystko to, co chcę, no dla jednego to jest motorówka, dla drugiego to jest samochód, dla trzeciego to jest, nie wiem, wyspa kupiona. Każdy ma inny cel. Zadają sobie pytanie, i co teraz? Bo większość z nich ma około tam trzydziestu czterdziestu lat, jeszcze druga połowa życia przed nimi. No i co tu zrobić? Jaki cel pracy sobie ułożyć, żeby nie wpaść w depresję? Bo paradoksalnie to jest problem, który prowadzi do depresji czy nawet alkoholizmu.
Nie no, jasne. Ja w ogóle się trzasnąłem już na swoim mikroprzykładzie, tak? Mikroprzykładzie, gdzie nie borykam się z problemami pod tytułem o Boże, czy mam kupić drugi biurowiec, czy nie. Już trzasnąłem się na swoim mikroprzykładzie, że bardzo często jestem podpalony taką dopaminą na rzecz rzeczy, którą mam albo chcę kupić i wizualizuję ją sobie i ją w końcu osiągam z dużym trudem albo mniejszym, ale no to jest jakiś proces, który się z tym wiąże, no ale już ją mam i tuż przed tym, jak ją kupuję, mam wrażenie, czy tam osiągam ten cel wyznaczony, ja mówię o celu materialnym w tym momencie, to mam takie wrażenie, że jak to będę miał, to za dotknięciem czarodziejskiej różdżki mój świat zmieni się na lepszy. Że, że, że to jest tak, że o Boże, jak ja już to będę miał, ten, ten samochód bez dachu, to nagle ten świat będzie zupełnie w innych kolorach.
Mhm.
I, i faktem jest, że już kolejny raz patrzę na to, że no okej, to daje wielką satysfakcję, ale oczywiście mamy chyba taką tendencję do gloryfikowania no, tego celu, który sobie wyznaczamy i go ubóstwiamy i, i on rośnie w naszej głowie nieproporcjonalnie. I jak go e, osiągamy, to nagle nie okazuje się, że nie wiem, dziecko przestało płakać, żona przestała cię opierdalać, jakieś inne rzeczy się zmieniły. No nie, no, no nie.
Tylko ten jeden samochód.
Tylko ten jeden samochód się zmienił na twoim koncie. No oczywiście to jest aż samochód, no bo umówmy się, no, że no to nie jest tylko samochód, to jest aż samochód, to nie jest guma balonowa turbo, e, więc to jest dosyć duża, znacząca zmiana. Natomiast e, już wtedy się złapałem na tym, że cel nie może być celem finansowym. To jest każdy, każdy przedsiębiorca, każdy w biznesie musi zakładać sukces i musi być na niego gotowy, bo ja wierzę, że jeżeli on jest osiągnięty, no właśnie w bardzo szybkim tempie, a czasami się to dzieje, no oczywiście każdemu życzymy sukcesu i tak dalej, ale mam, ale mam, ale mam wrażenie, że jest to również ciężar, tak?
Ale nie naszej konkurencji.
Że jest to również ciężar, który można dźwignąć albo zwyczajnie można nie podołać.
Więc trzeba być gotowym na ten sukces i od razu z mojego mikro doświadczenia powiem, że trzeba być gotowy na cel niematerialny. On musi być w sferze niematerialnej opisany, bo jeżeli będziemy zapętlać zakupy, to staniemy się niewolnikami nie dość tych rzeczy, które kupiliśmy, to, to one nam już nie dadzą szczęścia i stracimy ten drive, który nas początkowo kierował do tego, żeby te niematerialne rzeczy osiągać.
No tak. To chyba właśnie ostatnio materialne, to właśnie ostatnio Elon, znaczy oglądałem film, w którym pytano Elona Muska, skoro jest wyceniany na tyle pierdyliardów dolarów, to dlaczego on wciąż to robi, zamiast siedzieć na jakiejś wyspie i grać w golfa i pić drineczka z kokosowej, z kokosa, może nie drineczka, ale po prostu wodę kokosową pić.
Przepraszam, materialne, bo... Albo po prostu drineczka z kokosa.
<laughs> Wodę. No i właśnie on powiedział, że ma po prostu wyższy cel. To nie chodzi o to, żeby zarabiać kasę, tylko żeby przedstawić coś społeczeństwu, ludzkości, zmianę, która będzie miała istotny wpływ. Jarać się tym, że wystrzeliwuje rakietę w kosmos, bo czytał o tym jako dziecko i ustawił sobie to jako cel. I myślę, że to jest właśnie to meritum, czyli szukać rozwiązań, które napędzają samym faktem dostarczania tego rozwiązania, a nie tym, że to się monetyzuje.
Tak, tak.
No chociaż wiadomo, wyrastamy w takiej kulturze, że ważne jest to, jak to się monetyzuje.
Nie no, sto procent. Na moim, jeszcze raz chciałem się odnieść do swojego mikroprzykładu, może mi jest o tyle łatwiej, że ja zakładając swoją karierę zawodową, zakładałem to, że będę czerpał satysfakcję nie z tych pieniędzy, które przynoszą te czynności, które będę, przyjdzie mi wypełniać, no bo przypominam, że z wykształcenia jestem nauczycielem, więc ja zakładałem, że ta praca, wiedziałem, jakie są zarobki, wiem, jakie są nawet teraz i wiem, że one nie są satysfakcjonujące, więc ja zakładałem, że to nie jest cel, cel mojej pracy nie jest celem finansowym, jest bardziej satysfakcją, samorealizacją z przekazywanej wiedzy i z możliwości komunikowania się z tym młodym człowiekiem, dzieleniem się tymi swoimi doświadczeniami. Więc może też dlatego łatwiej mi dostrzegać te cele niematerialne i może też dlatego szybciej mi przyszło zweryfikować swoje cele, no te właśnie materialne i przekalibrować je na cele właśnie te niematerialne.
A wy jakie macie cele? Macie tak, że poza celem materialnym macie też jakieś cele niematerialne? Daj znać w komentarzu, bo nas to interesuje i jeżeli chcesz pomóc nam realizować tą właśnie misję przekazywania wiedzy, to zasubskrybuj, daj lajka, tak żebyśmy wiedzieli, że ten materiał ci się podoba, czy wam. Hej.
Trzymajcie się i powiedzcie, czy duża walizka z pieniędzmi to jest cel materialny, czy niematerialny. Nie no, żartuję. <laughs> Pozdrawiamy, cześć.
Dolarami. <laughs> Hej.